Brzoskwinia. Banan, ananas. Wow. Jabłko. Wow. Wow. O. Wow. Nowy wojanek multivitamina. Poczuj smak Wojanowic. Widzowie, w ostatnim odcinku udało nam się, pokonaliśmy szalonego naukowca, ale niestety kosztem Robcia.
Kosztem czegoś, no właśnie, a właściwie to kogoś. <laughs>
Robcio w ostatnim momencie zadziałała u niego jakaś chyba, nie wiem, normalna psychika. Stał się człowiekiem, a nie robotem
No. Serio! On nas nazwał przyjaciółmi i przeszedł na dobrą stronę.
i nazwał nas przyjaciółmi, stanął po naszej stronie, ale niestety zapłacił za to najwyższą cenę. A Ptyś nie może się z tym pogodzić i teraz
No. Pęka mi serce, jak to widzę stale, przykro mi bardzo.
mi też, słuchajcie, nie wiem, z jednej strony się cieszę, pokonaliśmy szalonego, ale z drugiej Ptyś!
<laughs> Robcio, byłeś taki fajny, byłeś taki super, <laughs> straciliśmy cię na zawsze.
Ptyś, słuchaj. Nie no, Ptyś, słuchaj, głowa do góry, no przecież szalonego już nie ma, nie?
Nie no.
Szalonego naukowca nie ma, ta...
O, właśnie, i bomby nie będzie, już będziemy żyli
Pomyśl o
No wiecie co?
wszyscy.
tym, jaką dobrą rzecz zrobił Robcio, co nie?
To
<laughs>
No.
jest prawda, ale wiecie co? Nie masz tego naukowca, ale nie ma też mojego przyjaciela. Ja z nim naprawdę sporo czasu spędziłem i bardzo go polubiłem.
Ale on poświęcił się dla dobra całych Wojanowic, więc powinniśmy, nie wiem, może postawić mu posąg?
No. Może jako... O, pomnik!
<laughs> No, o.
O tak, no.
Posąg? Nie, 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 on zasługuje na coś więcej, Nubek i Wojan.
Zasłużył na to akurat.
On nie zasługuje na coś więcej, on
Co?
Na co?
zasługuje, żeby żyć, żeby go naprawić.
Żyć? Ale to jak?
No.
Sam widziałeś, on wpadł do wody, a jak do wody, to on się psuje i zobacz, on ma X-y takie.
No właśnie. Już nie ma ratunku na niego.
No niby tak, ale nie wiem, czy wiecie, ja jestem też w sumie naukowcem i wynalazcą, może bym spróbował, wiecie, no coś może spróbować zrobić i jakoś go
Tak. Co
Ale
uratować.
takiego?
myślisz, że jakbyś go jakoś rozkręcił i wysuszył jego części, to by to zadziałało?
O ja może do ryżu wyzłożymy go, bo
To prawda.
Do ryżu, tak!
ryż wysusa. Tak.
Wiecie, że to wcale nie działa, to nie się nie sprawdza, ale wiecie
Ej, dobra.
Jak to nie?
co? Możemy spróbować coś z nim zrobić, ja go wezmę na ręce i zanieśmy go na Wojanowice.
O! Tak, dobra. Bierzmy go na Wojanowice w takim razie i może uda nam się go naprawić. Słuchajcie, w sumie jeśli to jest robot i on jest teraz w środku cały zamknięty, to może faktycznie jakieś wysuszenie go jakąś suszarką, może nad ogniskiem go postawimy.
No. Na grzejnik go nawet położ. O właśnie ognisko!
Ej!
Ej, to jest dobry pomysł.
To jest dobry pomysł, musimy zrobić ognisko na Wojanowicach i go spróbować wysuszyć.
O, dobrze. Dobra, spójrzcie, jesteśmy już na Wojanowicach normalnie i teraz moglibyśmy w sumie go...
Ej, chłopaki, a może do lekarza go damy, do szpitala naszego?
Do lekarza?
Ej, to jest dobry pomysł.
No
No.
No, słuchajcie.
dobra, wy jesteście troszkę dziwni, ale no dobra.
Przecież co robimy, kiedy ktoś z nas coś oberwie i jest, nie wiem, poturbowany?
No.
Do szpitala go zabieramy.
Wiadomo, że do szpitala, no
Wiecie Co? Ja nigdy nie byłem z robotem u szpitala, ale w sumie możemy spróbować, tylko on jest taki ciężki, to tak może ty go weźmiesz teraz, co?
Mhm. Stary. Dobra, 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 ja go wezmę, chodź tu z nim, chodź, daj mnie tego robcia.
O, ała, serio, jest bardzo ciężki, weź go na ręce.
O, dobra, super, elo, idziemy, ej, dobra, dobrze, że nam się udało pokonać tego szalonego, ale też trzeba przyznać, że nie pokonalibyśmy go, gdyby nie Wojanek,
<laughs> To
No to
mhm.
prawda, Wojanek i Robcio odegrali tutaj największą rolę, mam
prawda, no.
Serio. A Wojanek, widzowie, no cały czas, jak widzicie, jest i tutaj nam towarzyszy i my go mamy
wrażenie.
Ej.
cały czas razem z nami i czekaj.
Ja też go tutaj mam.
Zamknięte drzwi,
<laughs>
Chyba szpital jest zamknięty, nieczynny o tej
maślana.
Czekaj, ja zniszczę te drzwi po prostu.
porze.
Ej, co jest? Te drzwi są...
Ej, ale te są otwarte.
To dziwne, no dobra.
Dobra, i teraz musimy się przedostać tutaj.
Czekaj, ja tu muszę zniszczyć te miejsce.
Dawaj do szpitala i leczymy naszego biednego robcia.
Dawaj, Tojtek, szybko, szybko.
Uważaj, bo on obrywa. Ej, czekaj, on obrywa. <gasps> Widzieliście to?
To co? Właśnie widziałem. Ej, może to jest jakiś znak, że coś jeszcze z nim jest w porządku.
Czekaj, patrz to. Patrz!
To on żyje jeszcze?
Obrywa!
O kurczę, blaska.
Dobra, Tojtek, to jest dziwne. Dawaj go szybko na dół, dawaj go na dół.
Ej, chyba nawet główka mu się ruszyła. Dawajcie go na dół. Po, czekaj, o.
Dobra, zrzuć go nam na dół, o, a dobra.
Dobra, dobra, jest.
Lepiej go nie zrzucaj, zejdź nim bardzo powolutku.
Okej, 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 okej. I teraz szybciutko tutaj, uwaga.
O!
Dobra, udało nam się.
Czekaj, ja go przestawię troszkę, żeby był lepiej widoczny.
Zobaczcie.
Może tutaj go postawię, o!
O, dobrze, dobrze, tak, oznaki życia musimy sprawdzać jakiekolwiek. Patrz, tutaj mamy regenerację i to jest prosto skierowane na niego. Dawajcie, strzelamy go do regeneracją. Raz!
Dawaj, Tojtek! Ej, chyba dostał!
Regeneracja, masty.
Nie, nie, czekaj, to wchłania?
To chyba nie zadziałało. Kurczę, blaszka, no co my możemy innego zrobić?
No nie, bo to na roboty to może nie działać tak dobrze jak na ludzi.
Ej! Wojtek, a co pomyślisz o tym, żeby dać mu na przykład wojanka multivitamina?
No. Uuu, dobrze.
Myślisz, że to będzie dobry pomysł, żeby mu go dać?
Najlepszy wojanek, słuchajcie, widzowie, spójrzcie zresztą, co się dzieje na Wojanowicach, jak wypijamy wojanki.
Wojanek najlepszy na wszystko jest.
Uwaga, uwaga, wypijmy wojanka i wow!
O, wow!
<laughs> Od razu lepiej, słuchajcie, od razu lepiej, wojanki dają moc.
Ale super!
I to wojanek multivitamina.
Wydaje mi się, że jak damy tego wojanka robocikowi, to może mu się polepszyć.
No jasne, ale wiesz co, mi teraz jest tak smutno, ja się chyba muszę napić wojanka, żeby mi poprawił się humorek. Dlatego słuchajcie, napijemy się wojanka, a te wojanki, widzowie, macie dostępne w Biedronce.
O, to prawda.
Tak, bo teraz mamy taką premierę właśnie tylko tego smaku w Biedronce, więc sprawdzajcie koniecznie. W Żabkach są dalej te dwa smaki, które mieliśmy do tej pory, a ten nowy smak multivitamina pojawił się tylko w Biedronce, więc koniecznie sprawdzajcie u siebie, czy macie, a my teraz pijemy. Mhm.
Ale super, bo wiecie co? Multivitamina to jest chyba mój nowy ulubiony smak. Jest taki pyszny. A ty, Nubek, co ty tam zaraz wyczyniasz, co?
Ej, a ja już prawie całą tą multivitaminę wypiłem, patrzcie, tutaj tak mało zostało jej, ja już prawie całą normalnie wypiłem, ale na
Ja zabezpieczam go tu.
<laughs>
szczęście mam zapas tej multivitaminy, bo wziąłem sobie całą zgrzewkę, <laughs> więc nawet jak się wojanki, wiesz, wyprzedadzą, bo one się szybko wyprzedają, to wtedy będę miał zapas. Ej!
To ty, Nubek, robisz z moim robotem?
Nobek.
Ty jesteś niepoważny?
No, ale musi powąchać ten zapach, może go oprzytomni wtedy jakoś.
Nobek. Czy ty jesteś normalny? Nie, no ty przecież to jest przesada, nie! Ej, ale...
Dobra.
Oj, no wielkie mizety, dobra.
Wiecie co, chłopaki?
Ej!
Spróbowałem go podłączyć...
Czekaj.
Co?
No zobacz to!
Kupa?
Widzisz? I co maślana?
Wchłania ją.
A? I co teraz? Głupio ci?
Robocik je kupę? To dosyć dziwne.
No odsuń się, noobek, odsuń się.
Głupio ci? Głupio ci.
Patrz, patrz.
A, dobra, sorry.
Uwaga.
On normalnie wchłania kupę.
Hej!
Normalnie. <laughs> Ej,
Ej, może on moim
Dobra, podajcie
to jest...
kumplem zostanie.
mi chwilę. Spróbuję go podłączyć do tego komputera.
Do respiratora go dej!
Zobaczymy, co on tutaj pokaże.
O.
Ej, Tojtek?
Resuscytację mu musi zrobić, o.
Spójrz tylko na ten komputer, widzisz to?
Missing power widzę.
Brakuje mu mocy.
Ej! To jest...
To jest dobry
Jo?
Czyli to powiadomienie Missing Power jest dla niego, że...
znak.
Ej, faktycznie, może on potrzebuje wstrząsu elektromagnetycznego, który da mu mega moc.
Tak, bo ja go podłączyłem.
Albo...
To jest dobry pomysł, ale tego w szpitalu zdecydowanie już nie zrobimy, wiecie o tym, nie?
No faktycznie, dobra, dlatego zabieramy szybko Robcia i gdzie lecimy? Patrz, jak śmiesznie biegnę w ogóle z nim.
Do mojego laboratorium, tylko obróć się, bo on obrywa!
A, dobra, sorry, sorry Robcio, nie chciałem, dobra, przepraszam, patrzcie, jak śmiesznie... O, już minęło mi to.
Ej, chłopaki, a skoro on się tyle wody napił, to może całemu resuscytację usta usta zrobić.
Co?
Ej, dobra, noobek, co ty robisz? <laughs>
Nie, nie, to nie ja. Maślany to jest robot, niech on robi.
Ja nie mogę, zawsze
No właśnie.
<laughs>
brudna robota dla mnie, ale to nie ma sensu, to jest robot!
Nie, żartowaliśmy, to jest serio, chciałeś to zrobić, to jest robot,
Ja
Ale
debilu.
takie, ty byś to porobił.
ja zrobię wszystko dla mojego przyjaciela.
O, dawaj na desce, tak!
Ej, patrzcie na to, co jest grane, jadę na testę z robotem.
Tylko żeby się nie wywrócił żeby się na tym piasku nie wywrócił,
Ale to jest śmieszne.
Ej, nie, dobra, sorry, sorry, <laughs> Nie, nie, ja nie chcę go właśnie wywrócić.
tutaj kiepsko ci idzie troszkę.
No, prowadź, prowadź, gdzie tutaj to zrobić, aktywować go.
Szybko, szybko, musimy go uratować, biednego Robcia, mojego przyjaciela.
Okej. Robcio, jest jeszcze szansa, Robcio, że przeżyjesz, ale czekaj, czekaj, czekaj,
<laughs>
Oj, co się stało?
czekaj, czekaj. Wy weszliście tutaj, a tu jest napis, aby wejść musisz napić się
Co tutaj widzisz?
O, to najlepsza część akurat.
wojanka! Dobra,
To jest prawda, trzeba
Uwielbiam pić wojanki.
<laughs> no dobra.
się napić wojanka, mniam, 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 mniam,
<laughs>
Widzowie, bierzemy oczywiście wojanka i uwaga.
mniam. Dobra, na wojanek multivitamina jest najlepszym wojankiem na świecie, jest taki pyszny.
Ej, uwielbiam go, ale niestety mi się już kończy. Ale dobrze, że mam cały zapas. O tak, dobra.
To prawda, dawaj go tutaj, musimy coś wymyślić.
Bierzemy.
Na początku przeprowadzimy badania i muszę go podłączyć może do tego komputera, chyba się idealnie nada.
O, dobra. Podłącz, zbadaj go! Właśnie, dokładnie musisz go zbadać, sprawdzić, czy jest git. Nawet pod mikroskopem możemy to zrobić.
Dobra.
Patrz, ja bym tutaj nawet włączył mikroskop nad nim jakoś postawił. O, elo!
To postaw dobry pomysł, Tojtek, dobra. I teraz słuchaj, muszę tylko podłączyć
<laughs> Dobra. <laughs>
A może lawę wylejemy, no bo woda go osłodzi.
tutaj tą dźwignię. Pomożesz mi, Tojtek, musisz mi tutaj to ten.
Co?
<laughs> Dźwignię musisz po prostu przełożyć tą tutaj.
A, no dobra, dobra, uwaga.
Dobra, a ja siądę do kompa, dawaj do samego końca i to
Nie.
Szybciej, klikaj, klikaj.
działa?
O!
O.
O, dobra.
Działa! Włączył się? Robcio!
Ej!
Czekaj, czekaj, jest mały problem, Tojtek.
Halo?
Działa w tylobocie?
Error, system zalany, nieprawidłowe funkcjonowanie.
Ej. Nie. Czyli
Czyli to nic nie
O ja.
czekaj.
dało, czyli energia mu nic nie dała, no!
Czyli to, ale to przez to, że system zalany, no to musimy go jakoś osuszyć. Dawajcie, wrzućcie teraz tutaj dużo ognisk naokoło niego.
Rozsuszyć? Czekaj, wiesz co, to jest dobry pomysł. Dobra, Nubeczko, ty lepiej nie podchodź, żebyś się nie oparzył.
Dobrze, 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 dobrze.
No dobra, dobra.
Niech on te ogniska go wysuszą.
Tutaj będzie strasznie ciepło.
Może jak go wysuszą, to wtedy zadziała. O.
A może jeszcze lawy wylejmy od góry, bo to się ogrzewa.
Ej, wiesz co, Tojtek?
Nie, bo to go już kompletnie
Nie!
A.
Słuchajcie,
rozwali, no.
Ale lawa jest ciepła.
ja mam Mam magma bloki, to będzie lepsze niż lawa. Zabudujmy go jeszcze magma blokami.
Uuu, dobra, dobra, dobra. On teraz tutaj tak będzie miał cieplutko, że on w sekundę wyschnie chyba, co nie?
O, dobra, zabuduję go jeszcze od góry.
No, wiesz, tam jest, w środku jest ze 100 stopni przecież chyba.
Dobrze. Ej, to jest sauna, to zrobiliśmy mu saunę dosłownie, żeby się zaraz czerwony nie zrobił, albo...
O, wiecie co?
Ej, czekaj, żeby się nie
A żeby nie wybuchł?
Jest strasznie
roztopił.
A jak sądzę?
gorąco.
Ej, o, jest gorąco.
Ja chyba nie wytrzymam, jak jest tak gorąco. Dobra, niszczę to, niszczę to.
Dobra, sprawdźmy, on powinien już wyschnąć. Weźcie to, rozwalcie wszystko. O, dobra.
O, i co?
O!
Okej.
Robocik chyba, nie wiem, wiecie co?
Ej!
Spróbuję go jeszcze raz podłączyć,
Jest
Spróbuj jeszcze raz, o, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
nie? Dobra, czekaj, jakiś tutaj blok postawię, żeby tylko, o, zasłonić.
Dobra.
I patrzę na kompa.
No?
I co tam jest napisane?
Zadziałało?
Czekaj, no, to samo. Error 404, system zalany. No nie, no nie, nie działa, stary, no nie wiem, co mogę zrobić.
Zalany. Ej, bo to pewnie weszło tak głęboko w jego podzespoły, że teraz trzeba go całego rozkręcać i wymieniać wszystkie części, ale wtedy to nie, chyba nie zadziała.
No, a to... No, a mi się tego nie chce robić na pewno.
Nie, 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 Nubek, my musimy to zrobić. Wy nawet o tym nie mówcie. Ja go stawiam tutaj na stół i musimy go zaraz rozkręcić normalnie na poszczególne kawałki.
O, ja cię kręcę, jesteś tego pewny?
Mi się wydaje, że trzeba już się pogodzić chyba,
A co,
Ale...
chłopaki.
jeśli zapomnisz jakiejś jednej śrubki i on wtedy nie będzie działał tak jak ostatnio i na przykład zmieni się w strasznego robota?
No. Złego robota właśnie i będzie się i ciebie słuchał i bombę zrobicie?
O! I z nas wszystkich zniszczy i znowu będzie problem.
Czekajcie.
A?
No.
Stop, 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 stop. Ja pamiętam, że coś szalony naukowiec miał w pewnym miejscu.
Co?
Pamiętacie, jak byliście w lochach, gdzie was zamknęliśmy?
No, tak, były lochy.
No.
A co wy tam zbieraliście w tych lochach?
Nie pamiętam.
Tam nie, ja też nie.
Kawałki złomu!
<laughs> Ej, tak!
Ej, to prawda!
To były skrawki złomu! Ja chyba nawet miałem je wykuł, ale już nie mam, wyrzuciłem je.
No właśnie, mi się zdaje, że kawałki złomu mogą pomóc naszemu Robciowi, wiecie, on się pewnie tym żywi!
Dobra, wrzucaj do niego, wrzucaj te skrawki złomu, on je wchłonie i może wtedy wymienimy te części wszystkie złe na dobre.
Dobra. No właśnie, oj, wchłonął je.
O!
Dobra, daj mu tego jeszcze więcej, jeszcze więcej mu
Ej.
Więcej
Dobrze, dobrze,
tego daję.
maślana, rzucaj garściami tam.
dobrze, dobrze, dobrze. Jo, to działa, dobra.
On to zabiera wszystko, dobra, daję mu całego staka, tyle ile mam, wszystko dostaję.
Daj mu całego staka, daj mu wszystko, co masz po prostu. To musi zadziałać.
Ja nie mogę. Czy jest mu coś lepiej? Chyba to chyba...
Biorę go, patrz, dawaj go tu.
Dobra.
Dawaj. Dobra, dobra, dobra.
Aktywuj go znowu, aktywujemy go znowu.
Secytaj tam, secytaj.
I dźwignię musimy odkliknąć, stary, bo to już się zresetować trzeba. Kładź to, kładź to, kładź
A.
Dobra, klikam.
to. Dawaj, o!
O, dobra. I teraz sprawdź, sprawdź, sprawdź.
I co?
Wynik, wynik, wynik.
Okej.
Czy działa?
Zaktualizowano części poprawne, ale...
O.
Nie, nadal jest zalane, mózg jest
Nie.
Dobra, to jest
zalany, serce systemu jest
Nie.
bez sensu.
zalane.
Wiecie co, biorę go na ręce i do jeziora, szkoda czasu na to.
Co? Nubek, przestań!
Dobra, Nubek, zaraz dostajesz banana.
Walić tam.
No przestań, Nubek!
Dobra, Nubek, no zostaw go! No.
Dostaniesz zaraz bana, Nubo!
No dobra, no
On się dla nas
Zostawię go, nie?
sole.
poświęcił! On, ten, szalonego naukowca postanowił, wiesz,
No w sumie to masz rację, dobra, sole, nie.
rozwalić.
Ej, nie płacz, maślana, ej!
No, cicho, spokojnie.
My nie damy rady go naprawić, on już na zawsze będzie taki, ja już nie mam
Będzie git.
Będzie
pomysłu, skończyły
Tyś!
dobrze.
się wszystkie pomysły.
Ale jaki teraz tam miałeś błąd? Jaki się znowu błąd wyświetlał?
No, zaktualizowane wszystkie części, ale jego serce tego systemu jest cały czas pod wodą, cały czas jest zalane.
Dobra, to może zróbmy, nie wiem, o patrz, tutaj jest wiatraczek, dawaj do wiatraczka go. <laughs>
Wiatraczek? Myślisz, że do
Ej.
O, patrz.
wiatraczka?
O!
W sumie to może wywiać wodę, woda może odparować.
Może go...
No.
Wiecie, że woda ma trzy stany skupienia i może się zamienić w stan gazowy, czyli by wyparowała, ale nie wiem, czy to zadziała.
O, widzisz?
Wiesz co, no jeśli inne rzeczy nie zadziałały, to chyba to nie zadziała. Musimy coś mocniejszego, Ptycho na pewno coś wymyśli, przecież ty jesteś mądry, Ptycho.
Coś mocniejszego.
Właśnie, skup się, maślana, no skup.
Kup się, o.
Mam pomysł.
No.
No.
Ale musicie mi dać chwilę czasu. Chcę opracować pewien mechanizm, który wyście z niego całą wodę.
Ej. Wyssie całą wodę.
<laughs>
Ej, dobra, to brzmi
Co ty, odkurzacz będziesz robił jakiś?
Dobra, a ty, Tojtek, weź go lepiej i się nim zaopiekuj i nie zbliżaj się, Nubek, do niego lepiej, na ani trochu.
dobrze. <laughs> A, dobra. Dobra, Nubek, słuchaj, Ptych niech robi ten swój wynalazek, a my może naprowadzimy go tutaj po domku Ptysia.
Dobra, dobra, już nie przezywaj, no. Ej, czekaj, ja... Ej, wiesz co, tutaj go daj, tu, chodź na chwilę, <laughs> zobacz, tu.
No nie, czemu ty go chcesz cały czas do basenu wrzucać?
<laughs> No bo mnie się to podoba, jak on się kąpie.
Ty jesteś normalny?
<laughs>
Zobacz lepiej na to. O, patrz, Robcio, zobacz, to jest domek Ptysia, twojego przyjaciela, ale nie ma tutaj komputera.
O, daj go do Milka może, niech go pilnuje, do Mirosława.
Właśnie, jeśli nas słyszysz, Robcio, to wiedz, że Ptycho by pewnie cię tutaj szczęśliwie gościł w tym domku, ale póki co to... Nie no, ty nie wiem, czy nas w ogóle słyszysz, ale zobacz, patrz, wojanki, może on zobaczy wojanki i od razu będzie mu lepiej. O, czekaj.
O, nie, dalej ma żółte, ale...
O. Nie, nie, nie reaguje.
A.
Dobra, słuchajcie, musimy poczekać, zobaczyć, co wymyśli Maślana. Tu, robociku, Ptyś zawsze spał, więc ty już będziesz wiedział, gdzie on spał, co nie? Ej, dobra.
Ej, Tojtek! Tojtek!
Co?
Maślana?
Wychodź na boisko do piłki koszykowej! Wychodź tutaj
Tutaj, chodź! A, dobra.
Czekaj, czekaj.
szybko!
My oprowadzaliśmy Robcia po całym twoim domu. Czekaj, co ty zrobiłeś?
No, chcieliśmy mu pokazać.
Udało ci się? Zrobiłeś to?
Zrobiłem maszynę i nawet ją nazwałem.
Jak ją nazwałeś?
Jak niby?
Robcio reaktywator. <laughs> Dobra, nazwa?
Ej, to nawet śmiesznie brzmi. Dobra, dawajcie.
Szybko, chodźcie, wytłumaczę wam, jak to będzie działać.
Szybko, szybko, szybko.
Szybciutko.
Musimy naprawić Robcia. Naprawić Robcia.
Dobra.
Mi się wydaje, że to nie zadziała, no ale dobra.
Co to jest?
Odłóż go na ten stół, Tojtek, na ten stół.
No a ten... Czekaj, czekaj.
No, musisz go tylko odłożyć, dobrze?
Dobra.
Nakieruj go odpowiednio pod to. O, no dobra, prawie dobrze, troszkę.
Czekaj.
O, super, idealnie.
Dobrze?
A tak, a ten nubek lepiej zejść. Dobra, chłopaki, słuchajcie, ta maszyna wyjście z niego całą wodę przez te wielkie pompy.
No. <laughs>
Wystarczy tylko, że podłączę taki jeden silnik i jak podłączę silnik, to już będzie wszystko w porządku i ta woda zostanie
No. No to podłączaj i go
No właśnie, na co
wyssana z niego.
leczymy!
czekasz? Dawaj, maślana!
Robocika naszego!
Dobra, czekajcie tylko.
Ratujmy go!
Jak to było?
Dobra.
Jesteście gotowi? Bo ja to muszę podłączyć.
No.
Dobra, poczekajcie, podłączam.
No.
Wszystko powinno
Oj!
Yo!
zacząć działać i...
I co?
Aktywowało się chyba, kręci się.
Czekaj.
Działa czy nie działa?
Nie, to chyba... Ej, ej!
Ej, czekaj! Wodę wyciąga!
Co to było?
O!
To chyba zadziałało!
Wyciągnęło wodę!
Oj!
Ej, patrz to!
Miga! Widzieliście to?
Patrz to!
Co?
Migały jego oczy przez chwilę! Migały
Nie.
Mrugały!
jego oczy!
Ej, co? Ej, dobra, patrz, przez sekundę były, no!
Lobociku?
Halo, Robcio, czekajcie! Dam więcej mu skrapa, dam więcej mu tego złomu! Mam nadzieję, że to mu pomoże!
Ale czekaj, czekaj, może do drugiego tego zbiornika jeszcze więcej wody może ma.
No, trzeba wystać więcej wody, serio!
Bo to już jest pełny zbiornik, dawaj do drugiego. O.
Dobra, dawaj do takiego drugiego zbiornika, dawaj go teraz, no!
I teraz tutaj, teraz tutaj. Musimy całą resztę tej wody wycisnąć z niego i już wtedy powinno zadziałać.
Dobra, czekaj. O kurde blaszka! O kurde blaszka!
Robcio!
Dawaj Robcio, dawaj Robcio!
Halo, Robcio, żyj!
Halo?
Robcio!
Żyjesz?
Ej, co jest?
Aktualizacja systemu.
Ej, ej, działa?
Co?
Robcio?
Ej, ty...
Czekaj.
Gdzie ja jestem?
Odpalił się!
Ty działasz!
Robcio!
Wróciłeś do nas, Robcio, wróciłeś!
Robcio, ty żeś się dla nas poświęcił!
Co to za miejsce?
Poświęciłeś się...
Gdzie my jesteśmy? Gdzie jest reaktor?
Co? On nie
Reaktor? O nie.
Nie ma żadnego reaktora już i nie ma bomby.
Czekaj. Nie pamiętasz wojanki? Zobacz, nowy smak wojanków. Pokonaliśmy nimi szalonego naukowca.
No.
Chłopaki, przyjdziecie na chwilę tutaj do mnie, bo ja chyba zauważyłem jeden problem, bo udało nam się aktywować Robcia, tylko on jest cały czas nadal zaprogramowany na szalonego
No.
No to trzeba mu powiedzieć, że my nim teraz rządzimy i koniec.
naukowca.
Tak, tak.
To tak nie działa, Nubek, to tak nie działa.
Słuchaj, pamiętasz w ogóle szalonego...
Gdzie jest mój pan?
O nie.
Już muszę do niego iść i mu pomóc.
O nie!
Zaraz do was wrócę.
Stoi przed... Nie!
Nie, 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 nigdzie nie idziesz, nigdzie.
Nigdzie nie idziesz ty!
Zabierz go, zabierz go, Nubek.
No,
Biorę go na ręce. Nigdzie
Nigdzie.
słuchaj, Robcio, szalonego naukowca nie ma, ponieważ on został zdezaktywowany.
nie idziesz ty.
Właśnie.
Wiesz, jak to roboty, nie? No i ogólnie to ty...
Ej!
Bardzo mi smutno, że mojego pana już nie ma.
Czekaj! Przecież on sam... Dobra, nie, mi się wydaje, że musimy... Wiesz, czym go karmił szalony naukowiec?
No czym go karmił?
I tym też karmił ciebie, tą galaretką.
Galaretką? Czekaj, czekaj. W jaki sposób wy mnie uratowaliście, bo szczerze nie pamiętam za bardzo, co tam było.
No.
Ej! Pamiętasz, Nubek? To było tam w wieżowcu Ptysia, tam żeśmy go uratowali.
Tak. W tamtym miejscu te gąbeczki, tak pamiętam to!
Do gąbki, tylko gąbki go uratują! Gąbki wysysają z niego tą moc, którą dawał mu szalony naukowiec.
Słuchaj, Robcio, musimy zrobić tobie aktualizację systemu. To nic ciebie nie będzie bolało i wszystko będzie w porządku, Robcio.
Tak. Zapraszam.
Puśćcie mnie! Zostawcie mnie! Ja
Chodź,
Nie, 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 nie.
chcę do mojego pana!
chodź, chodź.
Nigdzie nie idziesz ty robocie.
Nie, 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 żadnego... Tutaj, z tej strony. I musimy zabudować
O.
Postaw go tutaj.
to. Zabuduj to!
Dobra, już, już.
Gąbkami!
Kurczę, nic nie widzę.
Ja już go zabudowuję, wychodź tutaj.
Zabuduj maślane.
Nie, bardziej!
Dobra.
Całe musi!
Całe, dobra, to wszystko zostanie zabudowane w takim razie. Dobra, o.
Tam i tam. O, i teraz słuchajcie, te gąbki.
Wypuśćcie mnie stąd!
Muszą te gąbki zadziałać.
Cicho tam siedzieć, o.
Musimy wsysnąć całą tą tęczową galaretkę, która tam była.
No to...
Oczywiście to i tak, dobra.
Klikaj, Wojan, klikaj!
Dawaj go, dawaj!
Klikaj, klikaj. O, czekaj.
Dobra, ja też klikam!
Klikam, klikam, klikam!
Działa to? Działa to?
Dawaj!
Ja nie mogę.
Klikamy, klikamy!
Wypuśćcie mnie stąd!
Co tam się... Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
O!
O!
O, czekaj.
Oj, otwórz.
Co się stało?
Może jeszcze klikaj, poklikaj trochę.
Dobra,
Dobra,
<laughs> Na
klikam
klikam,
wszelki
to.
klikam!
wypadek. Więcej, więcej, może Nubek pomóż nam klikać.
Dawaj, Tojtek, dawaj! Klikaj tego!
O, ej.
Wszyscy trzej klikajmy, o!
Tylko żeby mu styki wszystkie działały jeszcze, co nie? <laughs> O.
Słyszycie to?
Czekaj.
Słyszycie? To chyba...
Czekaj, czekaj.
I on?
Halo?
Robcio, czy ty nas słyszysz?
Naplawiłeś się, ty robocie?
Czy ty nas słyszysz?
Ej! What? Ej, czekaj, on... Co on ma z oczami?
Nie. <laughs> Chyba się udało!
Jemu się oczy zmieniły, on nie ma już czerwonych oczu, on ma żółte?
Ej, ten pomysł z gąbkami był najlepszy, Wojan, serio.
Co?
Ładne.
Witam was, panowie! Dzień dobry!
No elo.
To jest...
Ładne oczy, Robcio. <laughs>
Robcio? Ty jesteś miły? Pamiętasz szalonego... Ej!
Ej!
Nie.
Wcześniej.
Jestem bardzo miły. Kto to szalony? A, ten stary!
<laughs> Ten stary, dobrze!
<laughs> No.
Ej, on jest chyba po naszej stronie!
W końcu dobrze plawisz, zasługujesz w nagrodę na kąpiel teraz, o.
Ej, czekaj, co?
<laughs>
Zostaw go, zostaw go!
Nobek, co ty robisz?
Nubek!
Jaką kąpiel?
To jest mój przyjaciel!
Nie chcę żadnej kąpieli!
Nie, nie, nie.
Kurczę, chodź tu.
Zostaw mnie w Pokoju, sam musisz iść się wykąpać!
Wow!
O, ty jeden, ty robocie, ty!
Ej, oni się przetrześniają! Czekaj, czekaj, Robcio, czyli ty teraz chcesz zostać na Wojanowicach, czy nie?
Proszę, proszę, zgódź się, proszę.
Nie!
Mogę zostać na Wojanowicach razem z wami, to najpiękniejsza wioska!
Oczywiście, że nie możesz nigdy...
Czekaj, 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 Robcio, zaraz ci damy znaka. Ej, chodźcie na chwilę, chodźcie na chwilę, bo
Chodź, trzeba się naladzić może.
Zgadzam się, ja się zgadzam, od razu mówię, że się zgadzam.
słuchaj, my możemy się zgadzać, ale my to wszystko robimy dla widza, co nie?
No właśnie, o
Więc
O
to prawda jest.
pytanie dla widza, czy my powinniśmy się zgadzać, czy powinniśmy się nie zgadzać?
właśnie. Proszę, tak?
W sensie, napiszcie, czy waszym zdaniem Robcio powinien dołączyć na naszą wioskę, do naszych Wojanowic, bo to byłaby mega ważna rzecz, co nie?
Nie, nie, nie zgadzajcie. <laughs> No to jest bardzo ważne.
To prawda.
Zobaczymy, co widzowie powiedzą.
Ja bym bardzo chciał, zgódźcie się, proszę.
Właśnie. Dajcie znaka koniecznie na dole w komentarzach, a póki co oprowadzimy może Robcia po Wojanowicach.
Hej, to prawda.
Robcio, chodź, zajmiemy się tobą, może zobaczysz, co my tutaj mamy. <laughs>
No trochę ci pokażemy.
Zawsze chciałem zobaczyć tą waszą wioskę. Jak tutaj byłem szalonym naukowcem, to cały czas było mi przykro, że muszę ją rozwalać.
O, ej, dobrze, ty słyszałeś, dobrze, dobrze, okej.
No to było mądre akurat, dobrze mówisz.
Widzisz, Robcio, wgrałem ci w końcu odpowiedni system, system ptycha, a nie szalonego naukowca. <laughs>
Tutaj, Robcio, nie patrz na to, to zostanie naprawione. My to naprawimy może nawet za niedługo. Słuchajcie, w każdym razie chodźmy dalej.
To prawda. <laughs>
Poprowadzamy Robcia i zobaczymy, ale wy widzowie zdecydujcie na dole w komentarzach, czy powinien zostać. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.